Podtrzymujesz mnie przy życiu w tym szpitalu. Więcej proszę. Więcej tego. Uzależniłem się od tej serii. To jest cudo. Dobry filmik na rozpoczęcie tygodnia. Dzięki. Tu są lepsze historie niż z ukrytej prawdy lub trudnych spraw.
Jarosław Kaczyński, polityczny skrzat, na scenie politycznej zawsze w czapce z gazet. W Sejmie i Senacie mówi z werwą i mocą, lider partii, który nieraz budzi kontrowersje wrocławską nocą. Jego polityka bywała często sporna, ale dla wielu Polaków wciąż jest nadzieją, wciąż porą. Dla jednych wyznaje wartości jak skała, dla innych kontrowersyjna postać wciąż w ocenie stała. Wielu podziwia jego zapał i determinację, inni zaś twierdzą, że to tylko partyjna fascynacja. Jego decyzje kształtują losy całego kraju. W politycznej grze wciąż szuka swojego stałego raju. Dzień dobry moi mili, witam was w kolejnym odcinku Beki z Madek i szczerze mówiąc sam nie mogę uwierzyć w to, że to już siódmy jubileusz. Wszystkie odcinki Beki z Madek podrzucam w karcie z playlistą, która pojawi się tutaj. Jeśli jeszcze nie widzieliście, to gorąco zapraszam, a teraz
Zaczynamy!
Były mąż dostał w sierpniu wysoką odprawę, odchodząc ze służby w policji. Płaci na mnie alimenty, bo udowodniłam, że zajmowałam się domem dla jego kariery. Z tą drugą ma dzieci, ze mną nie. Jak dobrać się do kasy z odprawy ze służby w policji? Na co się powołać, żeby oddał mi chociaż połowę? Wkurza mnie, że ona pojedzie z nim na wakacje, a ja muszę w mopsie znowu kłócić się o kasę.
Więc to jest mniej więcej tak. Siedziała w domu, nie mając pod opieką nawet jednego dziecka, bo nie chciało się iść do roboty, bo były mąż dobrze zarabiał, a teraz jeszcze chce dalej dobierać się do jego kasy. Bardzo wartościowa kobieta. Ciekawe dlaczego jest sama. Szczere gratulacje dla męża, że w porę zorientował się, z kim ma do czynienia i nie zapłodnił. Oddaj połowę odprawy, a nie lecisz na Kanary. Jestem byłą, więc mnie dej. Swoją żonę w dupie mniej. Alimenty, mopsy, kłótnie. Ja tak spędzam popołudnie.
Mam do was pytanie. Otóż zastanawiam się nad tym, jak wygląda sytuacja finansowa, gdy dziecko trafia do placówki wychowawczej w trybie zabezpieczającym na okres 3 miesięcy. Czy ktoś miał do czynienia z taką sytuacją lub może wie, jak to działa? Chodzi mi przede wszystkim o świadczenie 500+ oraz alimenty. Jak to jest rozliczane w przypadku, gdy dziecko przebywa w takiej placówce? Czy nadal przysługują te świadczenia rodzicom, czy może są w jakiś sposób przekierowywane na wsparcie dziecka w placówce? A co w przypadku, gdy dziecko zostaje umieszczone w placówce na stałe? Jak to wpływa na przysługujące świadczenia? Czy są one wtedy przerywane, czy może nadal są wypłacane, ale na inne konto? Dziękuję z góry za wasze odpowiedzi.
Aha, czyli nie to jak odzyskać dziecko, jakie podjąć kroki, żeby dziecka trwale nie odebrali. Najważniejsza kasa, szczerze współczuję dziecku takiej matki. Podwajają świadczenia wtedy, każdy prawnik ci to powie. I jeszcze należy się odszkodowanie za straty moralne. Nieważne czy matka dobra czy zła, czy ma dziecko przy sobie, czy też jej dziecko odebrali. 500 plus i alimenty musi dostać, bo jej się należy. Powiem tak, ta pani była na Wyborach. I mimo że już wiem, na którą partię głosowała, to wam nie powiem.
Moja dziewczyna, 21 lat, jest w drugim miesiącu ciąży. W poniedziałek, 4 dni temu, była na rozmowie o pracę. Pracodawca zapytał ją, czy jest w ciąży lub czy planuje w nią zajść w najbliższym czasie. Odpowiedziała, że nie. Wczoraj dostała telefon, że dostała się do tej pracy. Za jakiś miesiąc planuje przejść na urlop macierzyński. Czy pracodawca może wyciągnąć jakieś konsekwencje? Może ją gdzieś podać?
A to ciekawa sprawa, że na macierzyński planuje pójść w trzecim miesiącu ciąży. Z tego co wiem, to tego typu urlop przysługuje dopiero po porodzie. Ale oczywiście mogę się mylić. W końcu jestem bezdzietnym lambadziarzem, który nie ma o tym pojęcia. Jak się mylę, to mnie poprawcie. Chyba że ona chce urodzić dziecko w trzecim miesiącu ciąży, żeby pójść na macierzyński. W takim razie wyśrubowane normy przyjęła rządząca nami partia. 21 lat być w drugim miesiącu ciąży. Ciekawe, ilu pracodawców nabrała na ten numer.
Dzień dobry, jestem mamą syna, 8 lat, obecnie w ciąży, niedługo rodzę i niestety nie mogę pracować. Jest to bardzo trudne, być może będzie jakaś okazja, aby nam pomóc. Bardzo potrzebujemy żywności, słodyczy i owoców dla dziecka, chemii gospodarczej, środków higieny, ubranek dla chłopca 128 na 132 wzrostu, artykułów piśmiennych, ubranek dla noworodka chłopiec, pieluchy numer 2, pościel, kocyk, pieluchy, chusteczki nawilżane, spacerówka, fotelik samochodowy dla noworodka, materacyk w łóżeczku, mleko modyfikowane dla noworodka. Może jest takowy, chętnie pomożemy w żaden sposób. Proszę nie pisać negatywnych komentarzy. Nie mogę się denerwować, ciąża jest trudna. 2 razy byłam w szpitalu, aby utrzymać ciążę. Proszę traktować ze zrozumieniem, każdy ma trudności.
Najbardziej mnie ujęło, chętnie pomożemy w żaden sposób. Takie to szczere i od serca. Wiem, że może się to wydawać normalną prośbą o pomoc i może nie powinienem się czepiać, ale tak sobie tylko podsumujmy. Nie ma kompletnie nic ani dla jednego, ani dla drugiego dziecka. Nie miała dla pierwszego, ale trzasnęła drugie. W swoim ubóstwie nie ma na najprostsze i najtańsze artykuły dla dziecka, ale najwyraźniej posiada samochód, bo prosi o fotelik. Za wszystko odwdzięczy się w żaden sposób.
Hej wszystkim, mam dla was pewne nowości i chciałam się nimi z wami podzielić. Od lutego 2023 skończyła mi się umowa o pracę i aktualnie jestem na macierzyńskim do grudnia tego roku. To naprawdę cudowny czas, mogę skupić się na swojej rodzinie i docenić te chwile spędzone z małą pociechą. I tutaj pojawia się pewne pytanie, które chciałabym wam zadać. Teraz jestem w kolejnej ciąży. Tak, rozumiem, kolejne radosne zaskoczenie. Po zakończeniu obecnej macierzyńskiej zastanawiam się, co dalej. Czy mogę przejść na L4 i kontynuować oczekiwanie, czy jak to zrobić, żeby nie musieć wracać do pracy? Nie ukrywam, że na razie to kompletnie mi się nie chce. Wiem, że w naszej grupie są osoby kompetentne i doświadczone, które mogą pomóc mi zrozumieć tę kwestię. Jednocześnie chciałabym prosić, abyście zachowali konstruktywny ton. Jeśli ktoś ma ochotę hejtować, to naprawdę proszę sobie darować. Wszyscy jesteśmy tutaj po to, aby wzajemnie wspierać się i dzielić się wiedzą. Wiem, że kto pyta, nie błądzi, więc liczę na wasze rady i sugestie. Pozdrawiam was serdecznie i z góry dziękuję za każdą odpowiedź.
Możesz, ale musisz zadeklarować następne 3 ciąże, bo musi być ciągłość. Nie dość, że powinna mieć możliwość tak zrobić, to jeszcze powinna dostać hajs razy 2 za Utrzymanie combo, a przy następnej ciąży co najmniej razy 4. To jest właśnie ten największy combo boss w każdej grze, taki super hiper trudny. To ona tylko w warunkach real. Pisowcy powinni zatrudniać te matki jako doradców, dopiero by finezyjnie kradli.
Chciałabym podzielić się z wami pewnymi myślami i zapytaniami, które ostatnio nie dają mi spokoju. Życie potrafi czasem postawić nas w trudnych sytuacjach, a teraz właśnie taka chwila nadeszła w moim życiu. Jestem pełna obaw o naszą rodzinę. Mój mąż ciężko pracuje, aby zapewnić nam byt. Niestety zarabia jedynie minimalną krajową, co sprawia, że nasze finanse są naprawdę napięte. Obecnie sama nie pracuję, bo troszkę trudno mi się zebrać do tego. Staram się znaleźć sposób, aby pomóc naszej rodzinie. Przychodzę więc do was z zapytaniem, czy moglibyście podzielić się jakimiś informacjami na temat różnych zasiłków czy wsparcia, które mogłoby nam jakoś pomóc w tej trudnej sytuacji. Może istnieją programy, o których nie wiem, a które mogłyby nas wesprzeć w tym trudnym okresie. Chodzi mi tu tylko o wsparcie finansowe. Nie interesują mnie porady dotyczące podjęcia pracy, więc takie rady darujcie sobie od razu.
Och, cóż za dramatyczna opowieść, aż muszę sięgnąć po chusteczkę, aby otrzeć swoje łzy wzruszenia. I oczywiście chodzi tylko o wsparcie finansowe, no bo kto by chciał narażać się na te beznadziejne rady dotyczące znalezienia jakiejś pracy czy polepszenia sytuacji. To nie dla niej, ona woli nadal gapić się w sufit i liczyć na to, że zasiłki spadną z nieba. Co się będzie pracą kalać? Przecież szlachta nie pracuje. Oczekuję z niecierpliwością, abyś znalazła te tajemne zasiłki, o których inni nie mają pojęcia i trzymam kciuki za to, abyś znalazła programy, które cię ominęły dotychczas.
Witam, szukam osób zamożnych i jednocześnie dobrodusznych, które stać na serdeczny gest i w ramach pomocy zgodzą się podarować kwotę niezbędną na zakup niedużego mieszkania bądź małego domku. W zamian mogę zaoferować lokal do generalnego remontu, który można później sprzedać bądź wynająć. Może znajdzie się gdzieś dobra dusza, która zechce podzielić się swoim szczęściem, pieniędzmi i poratuje kogoś, kto jest w ogromnej potrzebie. Albo może ma mieszkanie bądź domek najlepiej w Gryficach, który zgodziłaby się użyczyć lub udostępnić za symboliczną opłatę plus oczywiście rachunki za zużycie prądu, wody, gazu. Byłabym serdecznie wdzięczna za nieocenioną mega pomoc.
Zaczynam się zastanawiać, czy to z tymi ludźmi jest coś nie tak, czy ze mną. Może to ja jestem lamus i zamiast się starać, powinienem po prostu wyciągać mieszkania od innych. W sumie to też praca. Zanim się uda, trzeba się raczej nieźle napracować, żeby zdobyć taki mały domek. Też jestem w potrzebie większej przestrzeni, tylko ja myślałem, że na swoje potrzeby trzeba zapracować. Chyba czas się przebranżowić na day, bo mam taką potrzebę. Nie no, w sumie nawet proponuję lokal w zamian, jak już się nie da inaczej, a to niecodzienny day. Szacun.
Widzę, że pan odczytał, ale nie odpisuje. Proszę o kontakt oraz dobry uczynek, czyli podwiezienie mi tych rzeczy. Na pewno ma pan auto i możliwości, ja niestety nie. Dzieci już zobaczyły zdjęcia, są zachwycone meblami i nowym łóżkiem. Najbardziej ucieszył je telewizor. Bardzo bym prosiła o informację, czy ten telewizor też pan nam podaruje i przywiezie najlepiej dziś między 16 a 19. Rozumiem, że może pan być zajęty, ale liczę na pana zrozumienie i wsparcie. Sytuacja, w której się znaleźliśmy, jest dla nas trudna, dlatego bardzo proszę o pana pomoc. Dzieci już nie mogą doczekać się, kiedy będą mogły korzystać z nowego telewizora. To dla nich ogromna radość. Jeśli byłby pan w stanie przywieźć telewizor dziś między godzinami 16 a 19, byłoby to dla nas idealne rozwiązanie. Mamy nadzieję, że pan się zgodzi, a my będziemy wyczekiwać z niecierpliwością na pana telefon.
Zawsze zastanawia mnie przekonanie niektórych ludzi, że ich własne dzieci i ich reakcje kogokolwiek interesują. Dzieci będą rozczarowane, będą płakać, jak im powiem, albo że się cieszą, widziały i są zachwycone i tak dalej. Czyli ich własna progenitura ma zmiękczać serca i być kartą przetargową w żebraninie rodziców.
Dzieci są zachwycone, to dorzuć pan jeszcze telewizor, to będą jeszcze bardziej zachwycone. No i przywieź pan wszystko na miejsce, bo my nie mamy możliwości. Nagrodą będzie uśmiech mojego bombelka, a to przecież bezcenne.